Wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj jesteśmy w Barzkowicach na targach rolnych i na zawodach jeździeckich. Z tego względu, że pada deszcz, opierniczę sobie hot doga do końca i widzimy się tam. Kurde, sos mi wyleciał.
Elo, idziemy kupić kozę. <laughs>
Jesteśmy na miejscu i w sumie nie wiem, na co mam patrzeć, tak szczerze. Ciągnik, tu jakaś maszyna, tutaj proszę pokaż, tutaj, o, pokaż. Tu jakiś sprzęt na pole. Nie wiem, nie jestem rolnikiem, ale idziemy popatrzeć, co jest jeszcze ciekawego. Chodźcie, chodźcie. Przed Państwem mamy Massey Ferguson, tak?
No.
Mój brat takim jeździ, bo mój brat jest zarąbistym rolnikiem.
Stań koło koła.
Patrzcie, patrzcie, jakie to duże.
A drugiego?
Jak ktoś ma 1,66 m. Let's go. Dlaczego tu jesteśmy? Zawody jeździeckie, bo to chyba tylko o to tu chodzi, <laughs> znaczy dla mnie. Czemu ta kamera jest jakaś dziwna? I tutaj, no jest jeszcze gorzej, dobra, nieważne. Tutaj, Bartosz, mamy jakieś maszyny. Co to robi? To jest talerzówka? Nie. Talerzówka ma talerze, nie? Tak? Dobra, nieważne. Mamy takie różne stoiska. Tutaj opony, tutaj jakiś tamtech.
A nie widziałeś tych policjantów na ten.
Mateusz mi pokazywał, byli policjanci. Fajnie, fajnie. O, pa, dynie mają. Muszę zarąbać tę dynię. Znaleźliśmy tego drona. Co? Do czego to jest? Ale gigant. Jesteśmy na parkurze. To jakaś dziewczyna sobie jedzie i nie wiem, co to jest. 60 chyba to jest? 70.
Nie.
Muszę zobaczyć na aplikacji. Ale fajnie skacze ten kończek. Nie, albo tyle może być. Nie wiem w sumie.
To nie jest 50.
Fajnie. Schowaliśmy się pod trybunami, bo nie mamy parasolki i nie przygotowaliśmy się na taką pogodę.
Miau!
Szukamy parasolek, bo bardzo pada deszcz, albo tych rękawków, czy jak to się tam nazywa, foliowych, <laughs> żeby nie utonąć.
<laughs> Żeby nie utonąć.
Nie wiem, bo tutaj jest tyle rzeczy, moi drodzy. Patrz, pokaż. To jest druga część tego placu, gdzie jesteśmy, my byliśmy tam, pokaż tam. Byliśmy tam o daleko. Jesteśmy gdzie indziej. A tutaj będą dożynki, bo tam pokazuję dożynki, a dalej nie widzę. Nie mogę przeczytać, nie wiem. Idziemy na grochówkę, zapraszam.
Wchodzimy właśnie w raj Bartosza, prawda?
Nie.
Jak to nie? Ty jesteś tym kwiatowy, kwiatonator, coś jakoś tak. Dużo roślin. Jakieś różne kwiatki. O, to te papryczki moja mama kupiła wczoraj. No, pokazywała mi. Tu jakieś ładne, o, tu huśtawki. Tu maliny. Nie, to jeżyna. Okej, idziemy dalej. O, tutaj patrz, jakieś cebulki. Kwiatków. W sumie wszystkie wyglądają tak samo. Tak samo. Idę dalej. Fajnie, fajnie tutaj jest. Powiem wam, że ledwo trochę idę, bo o, jakieś drzewka. Jakieś cebulki. O, dobra, spojrzał się na mnie, to idę dalej. Coś mi wpadło do oka i średnio widzę. Czemu? Ale nie wiem, czy wy też słyszycie. Ej, słyszycie? To jest chyba jeszcze ogólna msza o tej godzinie na tym targu. Fajnie.
No to wiem.
Wow! Ej, to są albinosy? O, zgadłam. O, jakie fajne, kolorowe. Ale super.
Złotego bardziej.
A tutaj, moi drodzy, konkurs mini LL do 70 cm na normę. I pokażę wam tutaj fajny przejazd, więc oglądajcie. Przepraszam bardzo, ale gdzie jest piosenka tytułowa pod tym? Czekaj, jak się to nazywa?
Co?
Jak się to nazywa? Runda honorowa. Przepraszam bardzo, a gdzie jest oryginalna piosenka do rundy honorowej? Co to ma być?
Wyjebie się, wyjebie się, wyjebie się.
Dziękujemy serdecznie. Kolejny konkurs rozpoczniemy o
Nie.
Okej.
godzinie 13:20.
Dobra.
Na go to the home.
Idziemy teraz do samochodu, ponieważ musimy zapakować rybki Bartosza. Później Bartosz wam...
Zaprezentujesz, Bartek, ryby w ogóle?
Nie, Bartosz pokaże je w samochodzie, co nie?
Out.
No, oczywiście Bartosz ich nie pokazał, bo w ogóle o tym zapomnieliśmy.
Tam jest pokaz zwierząt.
Gdzie?
No w tej hali.
Tam.
Części zwierzątek. Mam tutaj krówkę.
To jest krok?
Widziałam krowę. Idziemy tam, gdzie są zwierzątka.
Czyli tam.
O!
Taki znaczy się.
O, jak słodko sobie leżą.
No to coś nie, a to...
To jeszcze są. Bo ja nie słyszałam.
Przedstawiam wam, jest to kogut czubatki polskiej brodatej, miniaturowej w barwie tricolor, ale ma dziwne przebarwienia na szyi, bardziej złoty, więc nawet czysty kolor to nie jest. Pozdrawiam.
Okej, dzięki. No weź się wyostrz. O, tam jest jeszcze króliczek. Patrz tu. Patrzcie. Jak słodko sobie śpią. A?
Brahma miniaturowa.
O, ty!
Na złota na podbiciu niebieskim.
Ja nie mogę! Ale masz...
Ładny on jest.
Ładny jest. Dzisiaj nie znam.
To ciekawe, ile kosztuje. To bym sobie go wziął. O, a tu jest zwykły, na czarnym podbiciu.
Ej. A, sprzedam.
A tu jest na niebieskim. Co?
Fajny.
Wiadomo do którego.
Szki staropolskie. Są takie, co pływają na jeziorze?
No.
Okej.
Jaki ładny.
Jakie fajne. O los.
Tam jest jeszcze jedna ładna widzę. Wyandotty miniaturowe.
Jak?
Wyandotta miniaturowa srebrna. O, ja miałem te białe.
Miałeś?
Te białe miałem.
Ale ładne. Ej, ten ma fajne kropki. Długo nie ma Bartosza z Mateuszem, więc obstawiamy, że coś kupili, tylko nie wiemy co. Nie dotykać zwierząt.
To emu.
To te, co goniły tego zioma na TikToku?
Tak.
Ej, ale śmieszne.
Wiewiórki chińskie. Coś białoczu.
Ja
Holenderski, pozdrawiam bardzo. Polski? No, niby tak.
Niech będzie, tak? Okej.
O, jakie ładne tam. Jak się w nim siedzi.
Okay. Wow. Śmieszne. Pawie. Słodziaki. Ale mają wielkie uszy. No dlaczego by nie żyły? O lol. Okej. Go nie widać, ale one są mega wielkie. Ale fajne. O ja, ale wieków to uwielbiam stópki. One są mega słodkie. <gasps> Ale ładne. To jest ten. Kojarzę, ale nie pamiętam. A nie, to nie jest ten, co ja myślałam. Też ma takiego bardzo miękka. Siodełka.
Ja mam takie jedno na chacie.
Masz takie siodełko? A na kogo?
No nikogo, leży sobie kot siedzi.
Mogłeś powiedzieć, że masz, mogłeś powiedzieć, że masz konia.
A. Na kuca.
Na kuca.
The winner is Timon Krötwald. A jednak!
Pytanie, o co tu chodziło?
Rąbią wałek na czas.
Ale cieszymy się, dziękujemy, że...
Okej!
Stand to your timber. 3, 2, 1, go!
Ale widziałeś, ruszyli tak ostrożnie, żeby przypadkiem nie popełnić falstartu.
Zaczął się ten drugi pojedynek, zobacz. Aj, aj, aj!
A i zgasła!
Zgasła piła, wyłączyła się na moment. Co to będzie?
Kłopoty, kłopoty Michała.
To się nie zdarzyło przez cały dzień, więc teraz duża przewaga.
No i Marcin, ten ze starszych braci, zobaczmy, jest te parę kroczków, parę uderzeń z przodu.
Ale zobacz, to jakby tak, to się wszystko jeszcze może wyrównać. Proszę Państwa, bo przecież wyniki świadczą za tym po lewej, czyli za Michałem. Uwaga! Minimalna przewaga, jeszcze trochę, panie Michale! Jezu, już zmęczony. Naprawdę bardzo ciężko oddycha. Czy to się jeszcze da odrobić? To się da odrobić. Wygląda na to, że chyba nie.
Naprawdę Marcin by musiał tutaj popełnić ogromne jakieś błędy. Ale drodzy Państwo, dajmy jeszcze troszeczkę szansy Michałowi jakimiś oklaskami, jakąś wrzawą. On już jest przy tej ostatniej konkurencji. Marcin po drugiej stronie kłody, ale może gdzieś tam jeszcze mu ugrząźnie. Zobaczmy, jak to się skończy.
Jak oni są zmęczeni!
I tak!
Tak! I teraz zobacz!
A jednak!
Tak.
Wielkie, wielkie, wielkie brawa dla Marcina, dla Michała.
Dwa uderzenia, dwa uderzenia.
Dwa uderzenia, a to naprawdę mało, patrząc na to, co się stało w pierwszej konkurencji.
Moi drodzy, zawsze jak jakaś impreza, dożynki, slushy i ziemniaczki. Obowiązkowo. My robimy swoim... Oliwki chcesz?
No daj trochę.
Ja.
Tak do połowy.
Połowę, że tutaj, jak?
<laughs> Nie. Ej, co wy odpierdolata? Dobra, Bartek, już.
Smakuwa.
Daj mi teraz tej.
Co? Cebulki?
Już?
No jeszcze tamtego chcę.
Kukurydzy?
No.
Cebulę chcesz?
No.
Czy daj pani tutaj przejść?
To teraz czy na koniec?
A coś ci kukurydza spadnie.
Kukurydzy ten. Dobra, dawaj. No daj, daj, no. I tam jeszcze jest ten. Tutaj jest to zielone. Po prawo jeszcze.
Szczypiorek.
No, no, też chcę.
O kurna.
Dobra, to już.
Dobra, dawaj ostatni.
Dawaj szpiorek mi.
Tutaj.
Tak o, tylko po prostu z góry. I teraz jeszcze chcę tej.
Chodź, rzucam.
Jak mamy mało, to i nic nawalałem.
Tego to możesz napierdolić.
O, czosnek to jest? O, zajebiście.
Zajmij sosu też czosnkowego zero. Dobra?
Sos czosnkowy?
No.
Nie wiem, który to jest. To jest majonez.
Po butach poszło. Sorry.
A jaki jest tam jakiś inny jeszcze sos? To nie, dzięki. Dobra, tyle chcę. Dzięki. No.
Gigant. Więc tak, moi drodzy, koniec na dziś. Obejrzeliśmy cały targ. Mało nagrałam, bo w ogóle o tym zapomniałam. Ale były zawody, było jedzenie. Kupiłam witaminki dla kur. Tego kur sobie kupiłam. No i co, Lopez, jedziemy do domu, co nie?
Jedziemy do domu.
Jedziemy do domu. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Zostawcie lajka i subskrypcję.
Dajcie lajka, subskrypcję i udostępnijcie swoim znajomym. Babci też i cioci też.